Zadzwoniłem do naszego gościa od napraw, bo moja spedycja nie odbierała, a on mówi: dobra, dobra, ode mnie zawsze odbieram telefony. I mogę jechać w stronę Calgary, bo jadę do Coldstream, tylko muszę naprawić tą baterię wymienić. To w Calgary to zrobię. Teraz tutaj wszystko jeszcze zamknięte. Tu jest miejsce, otwierają dopiero za godzinę. To nie będę czekał, jadę do Calgary. Przynajmniej wyjadę z tych korków, nie? Znaczy, nie będę widział żadnych korków. Okej. Już zaczyna świtać po godzinie jazdy. Dostałem SMS-a, że jak naprawię baterię, mam zadzwonić do spedycji. Że może jeszcze ten Coldstream nie jest przesądzony. Diabli wiedzą, co im tam wyskoczy. A może coś znajdzie fajnego w Calgary. Jakiś przerzut. Tutaj są, nie? Są jakieś odpady i są jakieś te, ale najfajniej to by stąd pojechać oczywiście do Kalifornii, Arizony, ale nawet taki Teksas albo Florydka. Mnie to nie przeszkadza. Ale tak czuję, że 80%, 90% to będzie znowu Coldstream. No ale to już czuć, że jest zimny poranek. Wschód słońca to jest zimny. 4 stopnie tylko mamy. Brr. Ale widać zanieczyszczenie nad tym. Dzisiaj wiatru chyba nie ma. Może jeszcze dzisiaj w te góry wjadę. Kto wie. Za 20 minut będę na serwisie. Zobaczymy, czy od ręki to zrobią. No z baterią to mówię, to nie jest jakiś wielka robota, nie? W najgorszym wypadku, jak <clears throat> powie, że tam trzeba czekać nie wiem ile, to ja se sam to zrobię, bo tak. Ale mówię, powinno być dobrze. To jest w sumie niedaleko truck stopu, na którym byłem we wtorek. W tej samej dzielnicy. Jakaś nowa przemysłówka, ale potężny Amazon tutaj jest. No, Calgary, duże miasto. Jest nie jeden pewnie ten, nie jedno centrum dystrybucyjne. I to jest gdzieś tutaj po lewej stronie. Chyba ten niebieski budynek przed nami.
Tak, jakaś nowa przemysłówka. Jest Thermo King. W sumie to można było zrobić gdziekolwiek. Dobra, jestem w Thermo Kingu. Mam Thermo Kinga, to jestem w Thermo Kingu. Tu jest wjazd dla trucków. Rzucić naczepę. Ona mówi, musimy zrobić diagnostykę. Ja mówię, nie, żadnej diagnostyki, bateria. No tak nie możemy, dzwoń do mojego szefa. Mój szef tam z nimi gadał, tylko bateria i nic więcej. No, rzuć naczepę, zadzwonię, jak będzie gotowe. A długo nie zajmie. No, zależy, czy mają siłę roboczą, ale powinno być ok. Już się podpina i będzie wciągał ją do środka. No to sądzę, że zdążę zjeść śniadanie, wypić kawę, pójść do ubikacji i będę załatwiony. Nie, on ją będzie po prostu zmieniał na zewnątrz. Tak, tak jak ja. Myślałem, że się podpina, bo przyjechał tu, ale pewnie po jakieś sobie narzędzia przyjechał. A ja sobie bajgla, jak to się mówi po polsku. Po kanadyjsku bagla. Bagel. Z rzodkiewką i z papryką czerwoną. Przestałem kupować wędlinę. Proszę, jaki mają lounge tutaj. Można się wyspać. Już nie jeden tutaj widzę spał. Kibelek. I w moim przypadku widok na chłodnię. Chyba skończył już. Chyba tak. No, bateria zmieniona, teraz będzie odpalał. I jadę do Coldstream. A ja mówię mu, że dzisiaj nie dojadę, bo zabraknie mi godzin. Jutro dojadę, ale... I mówi, że w sobotę wezmę ładunek i w niedzielę zrzutka. Mówiłem. I ten... I mówi, że jeszcze może z dwa ładunki zrobię. Ja mówiłem, pytałem się, jestem BC driver czy nie? Tak, ale jakiś kierowca musi być dobra, bla, bla, bla. Nie ma sprawy. Tylko chcę sprawdzić, czy ta chłodnia naprawdę naprawiona. Naprawiona. Problemem była bateria. Spadamy.
On trouve une solution. Évidemment, les feux sont critiquables.
Ścieżka rowerową, którą jeździłem.
Évidemment que les zones d'affectation ne sont pas la solution unique et ultime à ces problèmes-là.
Po jednej, po drugiej stronie byłem. Rzeka Bow, wzdłuż której będziemy zmierzać w góry skaliste. No i Calgary. Także widoczki mnie w sumie nie ominą w tą stronę. No i tak prawdopodobnie podejrzewam, że do wtorku, środy spędzę czas na tej kółku Coldstream Vancouver albo Coldstream, może Edmonton znowu zrobię. Diabli wiedzą. Spoko, po tym, ale żeby oni się tak nie przyczajali, że ja tutaj będę siedział po 2 tygodnie, nie, nie, nie. Jeden ładunek, dwa ładunki mogę zrobić. W połowie przyszłego tygodnia skończy mi się jedzenie. Trzeba będzie na zakupy iść. Europa! <laughs> Dzisiaj pewnie dotrę do Nie dalej niż Revelstoke. Do Sicamousa mi zabraknie godzin, bo zmiana mi się kończy o 5 po południu, nie? A jest 12:30, no także może nawet w Golden stanę. Ale nie, już przybliżę się jak najdalej się da. No to dzisiaj piękny widok, bo niebo
Directeur général de la fabrique des mobilités, des agglomérations Marseille, Oran, Strasbourg, sur le collimateur, mais pour elle, le calendrier est plus étalé.
prawie że bez chmur. Chmury tam dalej są, ale wysoko, więc pierwszy raz góry w nowym sezonie w tą stronę.
Et ce que j'entends, c'est qu'il n'y a pas que Paris-Lyon, il y a d'autres agglomérations.
Drugi raz, ale było po ciemku, to teraz <laughs> coś zobaczymy. I wjeżdżając w góry skaliste, pogoda nam się sknociła. Niestety. Patrzyłem w Revelstoke, jest pochmurnie, 15 stopni, w nocy ma być 3. Nie wiem co i jak, ja bym chciał mieć informację o ładunku jutrzejszym, se ustalił co i jak, obliczył <laughs> wszystko. No ale rozumiem to, że będzie to w niedzielę rano dostawa.
I on chciał, żebym dzisiaj dojechał, żebym się wypauzował i jutro... Nie wiem, co on chciał, on sam nie wiedział, co chce. Ja mówię, że dzisiaj nie dojadę, on mi starczy godzin. To mówi, jutro dojedź i wykręć pauzę. Ja mówię, jutro będę miał tylko 5 godzin i nie dojadę do Vancouver. I nie wykręcę pauzy. To prawdopodobnie zrobię to tak, że jutro po południu tam na wieczór ruszę, pojadę, przepnę i pojadę prosto na rozładunek. Kolejna nocka. Mówię wam, oni mają tam taki tajfun, oni sami nie nadążają. Personel w biurze w ogóle się nie powiększył. I oni nie mają czasu odpowiadać, ledwo co nadążają organizować pracę. Kierowca się musi domyślać, ale dobra, no, mniej więcej wiem, o co chodzi. Jestem ciekawy, jak chciał dostać informację, to sobie już popatrzył, zaplanował. Zobaczymy, czy do 17 dostanę. A oni ogarniają British Columbię, Kalifornię, wszystkie traki, wyjazdy, przyjazdy, o panie. W Prince'ie nikt nie ma łatwo, każdy ma wycisk. <laughs> To zawsze tak było. Niestety nie będzie epickiego widoku, bo epicka góra jest w chmurach. I granica z British Columbia. Ja nawet nie wiem, czy ja do Revelstoke dojadę, muszę to ocenić, bo w Roger Pass nie będę stał przez nie wiem ile. Bo to zanosi się na taką pauzę 15-16 godzin, także może w Golden stanę. Revelstoke sobie zaznaczyłem, proszę Państwa. I wychodzi mi 218 km, no ma 2,5 godziny, a tam jeszcze są roboty, brake checki i tak dalej, a ten zegarek się już nie zatrzymuje wcale. Chyba stanę w Golden. Brake check tylko minutę i yellow. Tak się nauczyły, że tylko truck staje od razu, z lusterka na lusterka i przychodzi czarować. Wybacz, ale w Parku Narodowym zwierząt mądrych takich jak ty się nie karmi. Pa! To jest mądre ptaszysko. Ale tak ich nauczyli, no. Nie powinno się karmić tych zwierząt. Ale kruki to są bardzo mądre, bardzo mądre ptaki. Już gdzieś tam ją widać. Przez mgłę. Jedną, a później drugą. Może tą drugą będzie lepiej widać. No, nie widać. Wierzchołek jest w chmurach. To jest spektakularny widok. No i kurde, mam okazję stanąć, bo jeszcze nie zawaliło śniegiem ten parking w spiralach, ale tutaj Tahoe ciśnie i albo staję w Goldglen, ale ja chcę jechać do Revelstoke, no. W mordę.
Jak stanę, no to już kaplica. Bo ten zegarek się nie zatrzymuje wcale, a mam do następnego punktu 210 km, 2,5 godziny, no. Niestety, innym razem. <laughs> No jest ładny widok. Mimo wszystko. Mimo że górę trochę ucina. Że jadę za szybko. <laughs> Jestem pusty, więc może w głowie nie aż tak bardzo, ale na pace nie mam nic. Oh. Pięknie. Bez śniegu też jest ładnie, szczególnie jesienią, jak te kolory się komponują z górami. Ale wolę ten widok, jak jest śnieg. No, sio, jedziemy, już, rozpędzać się. Tutaj kierowca na Tahoe i chce stać w warunkach cywilizowanych, a nie w polu. Czy w górach. Przecież w górach jest dobrze, tylko że <laughs> chcę mieć chociaż jakiś zasięg internetowy. Ale mało wody w filtr. Ło. No, dostałem już informację o ładunku. Gotowy jutro 6 wieczorem, rozładunek 6 rano w Richmond, BC. To jest jakieś, wiem, 600 km? 500? No tak, 500. No i to będzie znowu nocka, nie? I to tak. Ja spróbowałem, powiedziałem, że spróbuję tą robotę, ale to jest taka szarpanina, to będzie cały czas, nie? Są nocne dostawy. Nie zawsze jazda w nocy, ale często i teraz będzie nocka. Bo no ja stanę w Revelstoke, bo i tak jeszcze zobaczę. Ale to mi nic nie da, jak tam pojadę jutro do tego Veg Pro, bo będę mógł ruszyć dopiero. Zobaczę. Bo mogę zrobić tak, że teraz wykręcę ósemkę, bo mi wrócą godziny jutro i będę mógł podjechać tam. Jutro mi zostanie 5 godzin jazdy, nie? No. To jak jutro podjadę do Veg Pro, poczekam, jak ładunek będzie gotowy, To będę musiał wyjechać tak, żeby wyjechać dość późno z tego Veg Pro, żeby dojechać na rozładunek 5, 6 rano, żeby się zdjąć i zacząć jeszcze wracać, bo tam Vancouver za bardzo parkingów nie ma, nie? Dobra, na razie spróbuję dotrzeć do Revelstoke. No i decyzję muszę podjąć zaraz, bo zaraz będę w Golden. A między Golden a Revelstoke jest tylko Roger Pass, żeby stać. Nie, ja już wiem, jak zrobię. Wykręcę pauzę, znaczy, no, dziesiątkę wykręcę tutaj, albo ósemkę. Pojadę tam do Coldstream. To ja stanę w Golden. Pojadę do Coldstream i tam będę, nie wiem, na 8, 9 rano. I podobno te ładunki weekendowe wychodzą wcześniej. Także jutro może będzie gotowy po południu i jeszcze jak starczy godzin, to pojadę sobie do Hope. Tam wykręcę następną pauzę.
I pojadę na rozładunek. Ale to wszystko zależy od tego, który jutro będzie ładunek gotowy, ale z tego, co mi kumpel mówił, te weekendowe ładunki są gotowe wcześniej. <laughs> Chcę to wyprowadzić na prostą, żeby po tych nocach nie zasuwać, nie? Tymczasem brake check i stanę sobie w Golden. Tak mi zostało ile? 300 km do tego. 300 km mi zostało do tego całego Vegpro. To sobie wstanę o drugiej nad ranem. Czy tam, nie, no wstanę normalnie o 5, 6. Muszę się w końcu normalnie wyspać. I zajadę tam na, nie wiem, 9, 10 rano. Jak będzie gotowy wcześniej, to pojadę dalej, a jak nie, to już poczekam tam i ruszę prosto tam rozładunek. Ło! Wyprowadzę to na prostą, ale trzeba tutaj ostre łamigłówki robić. Przynajmniej coś widać. Jak się zjeżdża w nocy, to czuć te krajobrazy, ale tylko dlatego, że tu się często jeździ, nie? Piękny widok teraz na Golden. Co teraz robić? Wstawać czy jechać dalej? Tak czy inaczej będę miał dobrą pauzę. To nic nie zmieni, dużo nie zmieni, ale tak mnie korci, bo tam wiem, że się lepiej wyśpię, będę dalej od drogi, nie? A tutaj w tym Golden to cały czas gdzieś się nie stanie, to jest albo przy drodze, albo na truckstopie i rempolą, nie? Wieczne dylematy. <laughs> Ale ja sobie tobie tak obczaję, żeby jutro dolecieć do Hope i w Hope stać ósemkę i wtedy ruszę z Hope i wtedy jeszcze ewentualnie na wieczór wrócę do Coldstream i w poniedziałek będę mógł podejmować następny ładunek. Z dostawą na wtorek i później we wtorek już powiem im, że koniec, muszę pauzę 6,6 robić i w czwartek będę już ładował w stronę domu. To już styknie tego. 17 minut zapasu. To jest mało. To jest mało, proszę Państwa, jak na 150 km na drodze krajowej, a tam są jeszcze roboty drogowe i dzisiaj jest piątek, dużo, dużo jest osobówek. Także ja staję tutaj, nie ma co, bo po co ryzykować? Bo to i tak nic nie zmieni. Więc niechaj będzie Revelstoke.
Golden, no i do tego jeszcze jestem zmęczony, więc enough. Enough of this. Tutaj bym stanął, ale to jest tylko dla hotelu. Dobra, tutaj też będzie dobrze. Jakoś to przeżyję. A nie, Husky parking. Okej, to nie. To ja jadę tam, oddalę się od drogi. Jeżeli to jest Husky parking, to my tutaj wjeżdżamy. Ja myślałem, że to jest ten. Dla hotelu parking. And if it's Husky parking, then jestem happy. Okej. No widzicie, problem się rozwiązał. Jestem zdechnięty, padnięty, zdrzemnę się i później całą noc będę drzemał. I tak mi się wydaje, że wyjadę stąd. Już zaczynam myśleć w czasie lokalnym, bo przeliczanie to te różne te... Wyjadę stąd o 6 rano. Zajadę tam na 9 rano. Mam wystarczająco godzin, żeby jutro dojechać do Hope. 6 rano plus 16 zmiana. No to daje mi północ. Ale ja muszę być w tym Hope wcześniej, żeby wykręcić ósemkę, nie? W sensie takim, że mam ten rozładunek o 6 rano, no to z Hope muszę wyjechać o 4, bo to jest 150 km, to trzeba liczyć 2 godziny. Czyli do Hope muszę dotrzeć najpóźniej o 8 wieczorem czasu lokalnego. No to jutro jak stąd ruszę sobie o 6 rano czasu lokalnego, to będę w dobrym okienku. Jak będzie ładunek gotowy wcześniej, to pojadę do Hope, jak nie, to nie. Cała filozofia. Dobra, idę się zdrzemnąć, a później jeszcze może na spacer pójdę, bo jest rzeźko, ale nie ma wiatru i jest ładna pogoda, to można sobie pospacerować. A teraz spać. To tyle na dziś. Ale jaja! <laughs> Mi się śmiać chce. A, jeszcze lepiej jest niż myślałem, bo mówi zmiana planów. Zmieniamy ci tryb. Okej. Weźmiesz naczepę TK6117 i rozładujesz ją. Ta, którą przyciągnąłem, która miała być rozładowana dzisiaj rano. I zawalili sprawę. <laughs> Ja jej napisałem, mam nadzieję, że tam jest wystarczająco paliwa, bo ją wrzuciłem w środę rano. Lepiej dla mnie. Lepiej dla mnie, proszę Państwa, bo pojadę sobie, przepnę się i jadę do Hope na bogato. I sobie odpocznę w Hope i pojadę jak król. I następny SMS, sorry, wait. Czy jeszcze jakaś zmiana planów? Kurde, niech oni się zdecydują, bo ja już mam dość. A już tamtej naczepy nie zdjęli w piątek rano?
Burdel. Także wróciliśmy do tego samego ładunku, który był. Do Richmond. <laughs> Co znowu zmienia plan, że może dojadę do Hope'a. Nie. Dobra, huk z tym. Ja już jeszcze się nie zdziwię, jak mi jeszcze zadzwonią, że nie no, pojadę tak jak mówiłem, tak wczoraj. Ten ładunek i tak będzie wcześniej gotowy, nie? Nie będzie gotowy o 6 wieczorem, tylko będzie gotowy pewnie po południu w sobotę. Do 12:01. Uff, jeszcze nie poszedłem spać.